Niskie temperatury i trudne warunki, jakie panują zimą na drodze, wszystko to sprawia, że zarówno kierowcy, jak i auto muszą być do niej przygotowane. Podstawową sprawą jest oczywiście, jak wszyscy wiedzą, wymiana ogumienia na zimowe. Jest to sprawa bezpieczeństwa naszego i innych użytkowników dróg. Jeśli mamy nowe opony, możemy czuć się bezpiecznie. W przypadku montażu zimówek z poprzedniego sezonu należy zwrócić uwagę na ich stan, czyli wysokość bieżnika, która nie powinna być mniejsza niż 4 mm, a także wiek opony. Opona starsza niż 7 lat traci swoje właściwości i również powinna być wymieniona na nową. Przy okazji wymiany ogumienia warto też sprawdzić inne układy mające wpływ na nasze bezpieczeństwo, czyli stan hamulców, stan zawieszenia, amortyzatorów. Dzięki temu będziemy mieć większą kontrolę nad autem w zimowych warunkach. Sprawdźmy również ustawienie geometrii kół, zbieżności. Jej nieprawidłowe ustawienie może być również przyczyną niepewnego prowadzenia się i trudności w poruszaniu się na śliskiej nawierzchni. Sprawdzenie temperatury krzepnięcia płynu chłodniczego to już tylko formalność. Temperatura tego płynu nie powinna być wyższa niż minus 30 stopni Celsjusza. W innym wypadku może to doprowadzić do kosztownych napraw. Niskie temperatury to również duże obciążenie dla akumulatora. Tutaj spadek temperatury z dodatnich 25 stopni do minus 20 powoduje spadek sprawności akumulatora nawet o połowę. Sprawność akumulatora również możemy sprawdzić w serwisie przy pomocy testera. Szczególnie jest to ważne w autach z silnikami diesla. Tutaj właściciele diesli powinni również zadbać o sprawdzenie świec żarowych. Są też takie proste czynności, które każdy użytkownik może wykonać samemu, począwszy od zadbania o to, żeby skrobaczka znalazła się w samochodzie. Warto też w okresie jesiennym uzupełnić płyn do spryskiwacza już płynem zimowym. Warto też przed zimą, już jesienią, wymienić wycieraczki na nowe, tak żeby mieć lepszą widoczność. Częściej też powinniśmy dbać o czystość reflektorów. Jeśli w ten sposób przygotujemy auto do zimy, to w tym roku zima zaskoczy tylko drogowców.